Siemano, z tej strony Sebixos. Zaraz bierzemy hulajnogos w Sewillos i jedziemy Katedros zwiedzając. A tak naprawdę to lecimy katedrę zwiedzać na hulajnogach, kurczę, elektrycznych. Wykupiliśmy sobie pakiety, cały dzień robimy na hulajnogach. Moja czapeczka, żeby kupiłem w Chinolu za 3 jury, żeby głowa nie bolała od słońca, bo jest, kurczę, teraz aktualnie jest 38 stopni w cieniu, więc słońce może być grubo. No i co? Lecimy zwiedzać, pokażę wam Katedros. No i już dojechaliśmy w pierwsze miejsce na naszych hulajnogach. Piękne palmy ogólnie, fajnie to wygląda. I jesteśmy pod Teatro Dole Levega, czy coś takiego, mniejsza z tym, pewnie mieszam. Teraz zobaczcie, jak to wygląda. No i jesteśmy w Plaza de Espana, patrzcie to, kurczę. I idziemy tam. Idziemy tam, zaraz wam pokażę z bliska. O, tutaj od wejścia możemy wynająć sobie łódeczki. No i idziemy na tą główną atrakcję w Sewilli. Powiem wam szczerze, to ma bodajże 100 lat tylko. Myślałem, że to jest coś dużo starszego. Nie jest, ale robi wrażenie. Nawet spoczko ładnie to jest, kurczę. Przyzumuję wam i zrobimy sobie taki objaździk. Czyli zaczniemy stąd. O, tutaj jest ta cała główna ta. Wychodzimy. Wygląda to tak. O, przybliżymy sobie. Tak o. Ciągnie się aż do tamtąd. No i wszędzie tutaj okala to ta woda. Nawet czysta jak na temperatury tutaj, jakie występują. Czyli około 40 stopni w cieniu aktualnie. No i spoko. Nawet ładnie. Tam jest mój compañeros, muchachos. A tu jest fajne zdupkos. Nie wiem, czy zobaczycie. Tutaj ogólnie macie takie fajne, jakby, <laughs> nie wiem co nazwać, stanowiska i każde jest opisane. Tutaj macie Barcelona, Burgos i tam w ogóle, że nazwy miast po prostu. I ogólnie w centralnej części mamy fontannę, w której musiałem schłodzić telefon, bo mi aparat wysiadł przed chwilą. I tak to wygląda, to jest to najsłynniejsze miejsce w Sewilli. No i jak chcecie sobie zwiedzić w bardziej turystyczny sposób, to tu macie konios i możecie sobie <clears throat> tutaj objeżdżając wszystko. <laughs> Gdzie mi za mój hiszpański, ale dopiero się uczę. Obok katedry mamy Parque de Maria Luisa, ku pamięci bodajże. I tutaj mamy całą właśnie naszą katedrę i my jesteśmy gdzieś tutaj, idziemy sobie i zasuwamy sobie teraz w to miejsce. Zaraz wam pokażemy. O, powiem wam, że znaleźliśmy małe zbawienie. Lemonowe wziąłem sobie.
W sumie pokruszony lód, jak mega słodki, ale przy tej temperaturze, gdzie aktualnie mamy w cieniu 38 stopni, to pomaga. No i co? Doszliśmy do końca parku, a tu tylko zbiła woda i jakieś siury lecą i duże drzewo. W sumie tyle. I dużo palm ogólnie, o, palmy. Papuszki zielone latają ogólnie. O, znaleźliśmy mega piękne miejsce. Taka instagramowa foteczka tutaj może wyjść. Wodospados. Ale wielkie drzewo. Ej, tu jest tak gorąco, że nawet drzewa zrzucają korę z siebie. Idziemy na hulajnogos. Przy okazji wychodząc znaleźliśmy takiego zioma na koniu i taki budynek. Nie mam pojęcia, co to jest, ale ładne. O! Wyczailiśmy hulajnogos, tylko że po drugiej stronie ulicy. Ale ogólnie to kurde, jak się uda, to robimy dzida! O, dawaj Andrzej, kurwa! Dawaj! <laughs> Dobra. No i jesteśmy pod stadionem Sewilli. Idziemy szukać wejścia. Zobaczymy, czy możemy sobie tam wejść, po prostu zobaczyć jak trybuny, to wam pokażemy, o ile o tej godzinie, bo jest 19, można jeszcze wejść na stadion. Oczywiście, o, Vespa, skuterek. Jak to przy każdym stadionie mamy sklep z koszulkami, pamiątkami z klubu. Fanem piłki nożnej ani tym bardziej Sewilli nie jestem, więc nie wchodzę. Tam idziemy szukać wejścia, o ile gdzieś jest, na stadion. Jednak weszliśmy wam pokazać, co tutaj można. Oczywiście same koszuleczki, stroje i tym podobne. Tak to wygląda. Chcemy się dopytać, gdzie jest wejście na stadion, czy w ogóle można wejść na stadion. Pytaliśmy pani ogólnie i niestety dopiero jutro jest stadion otwarty o 12, więc no tyle. Popatrzyli, spadamy na następne jakieś zwiedzandus. I jedziemy na stadion Corridy, może wejdziemy sobie na Corridę dzisiaj. Całe miasto możemy zwiedzać na konios. O, piękne budyczki, budyneczki. Oczywiście my nie jeździmy na koniach, bo nam szkoda zwierzątek. O. <laughs> No, pani mu akurat z Polski mówi, że też szkoda. A przed chwilą widziałem pana, który raczej jest stąd, bo jest taki ciemniejszej karnacji, który ma koszulkę Polska. Nie wiem, co to jest, ale spójrzcie, jakie to jest piękne. Jakaś katedra czy coś takiego. Specjalnie dla was wykonałem szybki research i to jest Katedra de Sevilla. Bardzo duży obiekt. W ogóle patrzcie to, ej, ładne to jest wciul, robi wrażenie. Mamy główną bramę. Mega, ej, naprawdę to jest ładne. No tego kamera nie oddaje, ale zobaczcie na te detale, na te szczegóły. Spójrzcie na to. Jak to jest wszystko zrobione ze szczegółem.
Tutaj mamy ulicznych artystów. Podpatrzymy pana. Pan robi coś takiego jak tatuaż.
¿Qué?
Like a tattoo.
Sí, gracias.
Buena.
Muchas gracias.
Ej, w ogóle jaja, bo to jest tak w mieście, że to nie wygląda, jakby było, aż wam pokażę, że to jest ten stadion korridy, bo to jest po prostu, aż mówię, nie no, źle przyjechaliśmy, bo o, patrzcie. To jest po prostu budynek w mieście i idziemy. Opa. Kupujemy po tikeciku na wejście, 10 euro, otwarte mamy do 9. O, już coś widzę fajnego. O kurde, wypchany byk prawdziwy. O kurde, prawdziwy wypchany byk. Tutaj przechodzimy, bo go nasza ścieżka prowadzi. I o, mamy takich ziomeczków. Nie wiem, kto to jest. Tu jakieś dzidy takie wiszą. Tu jakiś goły pan jest. Znowu byk. Kurwa, ugryź cię. Haha. No i mamy to, jesteśmy na arenie. Nawet sobie tuptamy po niej. Tego się nie spodziewałem, że wejdę sobie. Musimy tu przyjść na korridę, jak się uda. Musimy research zrobić w internetach, jak to ogólnie, kiedy to się odbywa. Bo będzie ciekawie, myślę, tutaj. Haha, fajnie, powiem wam, ładne. No i co? Szybkie obejście. Tu jeszcze macie od frontu cały budyneczek, żeby wam pokazać. W sumie w ogóle to nie wygląda, no po prostu miejsce, budynek. Nie widać, że to jest, kurczę, to jest w środku miasta. Myślałem, że będzie, wiecie, jakiś okrągły taki ten, bajera, nie? Nie ma czegoś takiego.
Był okrągły w środku.
Znaczy w środku jest okrągły, nie? Wypchane byki i tym podobne są, no fajne. Pobiegałem tam, poudawałem byka, ludzie się patrzyli jak na debila, ale <laughs> nie no, żartuję. Ogólnie lecimy dalej jeszcze po prostu na hulajnogach sobie pojeździć, pozwiedzać. Będzie coś ciekawego, to wam pokażę na pewno. Jeszcze znaleźliśmy taki wieżowiec koło rzeczki, koło mostu. Ale teraz wam pokażę fajną ciekawostkę. Mamy godzinę 20:40, jest 45 stopni. Żeby nie było, 20:43 i 45 stopni. Więc to by było na tyle w tym filmie. Dziękuję za oglądanie, pozdrawiam, zostawcie jakieś serduszko, komentarz, czy wam się podobało, czy chcecie więcej vlogów z Sewilli. Pozdrawiam, trzymajcie się, hej!